Hej, wiara ojców naszych, hej, nos przyprowadziła. Hej, wiara w Boga Ojca, hej, wszystkich Stworzyciela, hej, Syna Bożego, hej, będziemy adorować, hej, co się będzie za nas, hej, ten ofiarować, hej, Ducha Świętego, hej, co odmienia ziemię, hej, prowadziło świecą.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Cały naród polski z radością przejęty. Nasz Jan Paweł drugi już na zawsze święty. Twoja droga wiedła do żywców niebiosa. Ranili cię ludzie, obmywała rosa. Twoja droga wiedła wciąż tylko w niebiosa. Ranili cię ludzie, obmywała rosa.
Panie Jezu skryty, przyjdź do naszych serc. Jezu tak ukryty, w ciszy bieli Twej. Panie Jezu skryty, Przyjdź do naszych serc, Jezu tak ukryty, w ciszy bieli chleba, przyjdź do nas dziś, mów do nas dziś, przyjdź do nas dziś.
Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie.
Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Wypatrujesz co dnia, wypatruję, czekasz na jakiś znak, ciągle czekam, a ja przypomnę, że w ciszy i przy blasku świec cud największy dzieje się.
My grzeszni Ciebie, Boże, prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni, Ciebie, Boże, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Moi drodzy, pragnę Wam serdecznie podziękować za tą Waszą obecność tak liczną na tym tak ważnym dla nas dniu, kiedy świadczymy o naszej wierze. Bardzo Wam dziękuję za tą obecność i właśnie zachęcam, abyśmy rozwijali tą naszą wiarę, abyśmy wzrastali w tej wierze, abyśmy jeszcze głębiej poznawali tą tajemnicę ciała i krwi Jezusa, który nam siebie daje.
Aby w naszych sercach nieustannie było to właśnie nie muszę, nie tak należy, tylko chcę, pragnę i, i, i tęsknię za spotkaniem z Jezusem Eucharystycznym. Życzę Wam właśnie, żeby tak było w Waszym życiu. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy włączyli się w przygotowanie tej naszej procesji, tej uroczystości serca. Bardzo dziękuję i, i teraz przyjmijmy to Boże błogosławieństwo. Niech Pan Bóg nam teraz błogosławi do naszego życia, do tego, gdzie za chwilę pójdziemy, do tych wszystkich zadań, do których jesteśmy posłani. Otwórzmy nasze serca na to błogosławieństwo, którego udzielę Wam właśnie już w tradycji Bożego Ciała na cztery strony świata.
Przyjaciela mam, co pociesza mnie, gdy o jego ramię oprę się, w nim nadzieję mam.